Witam. Dziś w odcinku jedziemy znowu po znaleziska. Jedna pani do mnie napisała, że ma figury cynowe, więc jadę je odebrać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaraz się z wami połączę, jak dojadę i pokażę wam, co udało nam się dzisiaj uzyskać. A więc się udało, jak sami widzicie, jest tego trochę tutaj. Różne figurki z cyny, z mosiądzu, świeczniki małe. No i przy okazji udało się kabel znaleźć oraz rurki miedziane, więc uważam dzień za udany. A więc jak sami widzieliście, znajdki fajne. Właśnie wracam do domu. Przy okazji udało się też kabel znaleźć, rurkę miedzianą, więc jest trochę tego. Więc co, oczywiście jak się filmik wam podobał, stawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, do następnego. Hej.